Witam serdecznie, kochani. Dzień dobry. Wstałem sobie rano. O, kawkę sobie zrobiłem. No i zaczynamy dzień. Powiem wam, że muszę sprostować pewną rzecz, ponieważ parę filmików wcześniej mówiłem, że nie będę się szczepił. No i nie chciałem się szczepić. No. Ale moja mama ostatnio źle się czuje. Choruje kobieta. No i poprosiła mnie o to, żebym się zaszczepił. Ojejku. A ja po prostu z miłości do mamy zaszczepiłem się. No. A że pracuję w służbie zdrowia, szczepionki były u nas. Wpisałem się na szybko na listę. No i udało się, nie? No, zaszczepić, nie? Sam zastrzyk, nic nie bolał, tak jakby komar ugryzł. No, ale dzisiaj powiem wam, że no, boli ta ręka, nie? Bo to w lewą rękę się człowiek tutaj robi zastrzyk w lewą rękę, to jednak boli trochę. Tak jakbym, kurczę, taki, no boli, nie? No, dziwny taki ból. Jeszcze będę patrzył, czy się rumień nie robi, nie? Bo podobno u niektórych też i rumień się robił. No. Ale u mnie na chwilę obecną wszystko jest ok, poza jedynie tym bólem, nie? Takim dziwnym. No. I tak to wygląda. Mamo, życzę Ci dużo zdrowia. Nie przejmuj się, będzie wszystko dobrze. Ojcu tak samo, żebyście stanęli na nogi. I ten. I to wszystko. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie.